Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto.
Odmawiam. Pierdol się.
Witajcie serdecznie, drodzy widzowie, w kontynuacji naszej serii Elex, gra twórców Piranha Bytes. Tam łazimy sobie o ostatnie zadania, wypełniliśmy kilka zadań pobocznych i jedno główne do frakcji do przełączenia. Zdobyliśmy też poziom. Tutaj to jest konwerter. Sestak, dobra. Ja i tak muszę iść do tego konwertera, tylko nie wiem, czy jestem jeszcze na tyle silny, żeby to zrobić. Dowody sprawie, ja jestem tutaj, tu już wykonałem, więc udajemy się tu, a tu jest ten konwerter, Torgal i tu. No nie wiem, może jestem już na tyle silny, żeby tam dojść. No nic, spróbujemy. Bo wiecie co, może bym się przespał, bo nastał zmrok. Szukamy sobie jakiegoś łóżka. O kurde, na start jakiś mutant. A gdzie ty jesteś, mutancie? Drogi. Nie da się na tym przetrwać? Nie da się. Hmm. Gdzieś tu go słyszę, ale nie widzę go. O, pojawił się na mapie. I to nie jeden. Kurczę. Na start odcinka giniemy, widzowie. To ja tam swoich nóg nawet tam nie zapuszczam. No ale nic nie ukrywamy na wizji śmierci i porażki i zwycięstwa. Tu jest ten konwerter, tak? Dostawy Eleksu. No nic, to idę tam już.
Dobra. Gin, bestio, duży kurczaku. To jest taki inny ścierwojad, tylko że z Gothica. Dobrze, dostał. Szakal jest mocny? O kurde. Strzeliłem do niego. <laughs> I strzeliliśmy do niego i od razu pożałowałem tej decyzji. Czyli tam nie podejdę. To nie wiem, co to jest za zwierzę. Za mutant, przepraszam. Też obstawiam, że jest zbyt niebezpieczny dla nas. W tym oto momencie gry. Nawet nie wiem, czy ja dam radę tamtego konwertera tam dojść. O, tu jakiś kupiec łazi. A w którą stronę? Musi być gdzieś tu. Dobrze skręciłem? Dobrze. Dobra, przegapilibyśmy zioło. Nie widzę go jeszcze. O, tutaj idą. Pomożemy im go zgładzić, pomożemy im.
Opuść broń! To rozsądna decyzja.
A gdzie z wami jest kupiec? Strażnik, no to musiał być i kupiec. A, wracają do niego. Tak, gdzieś tu w okolicy gość jest. Dobra, dostrzegłem tutaj roślinę leczniczo i, i złom. Nie ma nic więcej tutaj, nie ma. Gdzie oni poszli? A, tam poszli wysoko, dobra.
Mogłem, wiecie co, zanim tu przyszedłem, mogłem sobie kupić więcej strzał, bo tam nie wiem, czy nie było do roboty. Dobra, nie żyjesz. Te mutanty są łatwe, ale też nie wolno ich lekceważyć. Gdzieś tutaj jest ta siła ataku. To mamy już. On już będzie nas atakował, poznałem po dźwięku. Dobra, udało się. Zrobiłem tak specjalnie, żeby mnie nie dziobnął. No ty draniu. Już próbowałem. Ło. Dobra, udało się i to powiem wam, że na fuksie, bo mi wytrzymałość się skończyła. I bałem się... O kurde, to są te albowie. Czy są moimi wrogami?
Stój! Kto idzie? Czekaj. Jax, to ty? Myślałem, że nie żyjesz.
Separatyści.
Wyglądam na trupa?
Nie. Nawet w twoją śmierć nie można wierzyć.
Próbowali, jak widzisz, bez sukcesu.
Próbowali. Jak widzisz, bez sukcesu.
Słyszałeś kiedykolwiek o nieudanej egzekucji? Jaki był plan? Miałeś przeprowadzić rekonesans pod przykrywką?
O, weźmy to.
Gdybym słuchał rozkazów z Ksakoru, już byś nie żył. Wiesz o tym.
Mam w to uwierzyć.
Spójrz na mnie. Czy wyglądam, jakbym brał Elex? Gdybym chciał cię zabić, po co miałbym pozbywać się siły? Czy eleksetorzy kiedykolwiek pozwolili komuś przestać brać Elex?
W takim razie co się stało? Dlaczego próbowali cię zabić?
Mój oblatywacz zestrzelono. Na miejscu wypadku zjawił się Kalaks. Miał zamiar przeprowadzić egzekucję zgodnie z dyrektywą. Kiedy do mnie strzelił, spadłem z klifu, a on pomyślał, że to załatwiło sprawę. Przeżyłem.
Jeszcze kilka miesięcy temu bym w to nie uwierzył, ale widziałem i słyszałem już podobne historie. Ksakor nie jest już taki jak kiedyś. Żołnierze są wzywani do odwrotu, dowódcy się zmieniają, rozkazy nie są tak precyzyjne jak dawniej.
Jak myślisz, co się dzieje?
W Ksakorze byłem niczym dron. Maszyna do walki napędzana Eleksem. Nic mi nie mówiono.
Teraz bez Eleksu nadal jestem żołnierzem, ale niewiedza zaczęła mnie wkurzać.
Widzimy tutaj właśnie postać byłego Alba, takiego samego jak Jack, tylko że separatystę wygnanego z, z ich frakcji. I to jest pancerz, który Jax miał, który został mu odebrany.
Czym się tu zajmujesz?
Robię rekonesans. Zbieramy informacje o wolnych ludziach. Albowie z Ksakoru uważają nas za zdrajców i chcą naszej śmierci. Wolni ludzie jeszcze nie wiedzą, co o nas myśleć. Zagrożenie czyha z każdej strony. Ale podobnie było w Ksakorze. Zmiany zaczęły się, kiedy eleksatorzy przejęli kontrolę nad dworem w pałacu. Padłeś ofiarą tych zmian.
Wiesz, gdzie teraz jest Kalaks?
Kilka dni temu jego oddziały... Lodowy Pałac gromadzi siły. Moim zdaniem wkrótce nastąpi atak na dużą skalę. Prawie codziennie dołączają do nas nowi żołnierze i funkcjonariusze. Stąd stale mamy dostęp do wiadomości z Ksakoru. Zostałeś zniesławiony, a twoje miejsce zajął inny dowódca.
Więc mi wierzysz?
Jesteś tu. To, co o tobie mówiono, okazało się kłamstwem. Nie wiem, co powiedzą inni w sztabie, ale też jesteś wyrzutkiem. Ksakor uzna cię za separatystę, tak jak nas. Jeśli chcesz przeżyć, powinieneś się do nas przyłączyć. W Ksakorze nie zapomnieli, że skazano cię na śmierć. Okoliczności czynią nas sprzymierzeńcami. Powinieneś porozmawiać z Sestakiem, naszym przywódcą. Nasz sztab mieści się w konwerterze w południowej Abessie.
Porozmawiamy z nim.
Wracam na wartę. Wokół szaleją banici. Oni mogą cię zabić i sprzedać twoje rzeczy na czarnym rynku, zanim zdążysz ostygnąć. Nie witają nas zbyt serdecznie, to pewne.
Dzięki za ostrzeżenie.
No, porozmawiamy z nim, tak, tak. Tylko za chwilę. Za jakiś czas. Okej, kolejna roślina lecznicza. Później nauczymy się robić eliksiry. Tu wiem, że jest gdzieś ten, no, ja mu tam z, z berserków, co nie udało mu się zdobyć części robota. Gdzieś tu powinien go siedzieć. Tylko nie pamiętam, w którym miejscu. To są zwykłe szczury. Powinienem dać radę. Lipa, że jest F trzy. Wcale nie są takie słabe jak na szczury.
Mm, ty dranie. Gdyby nie ten plecak odrzutowy, to wiecie co? Dawno już byłbym trupem. Dobra, jeden nie żyje. No ty draniu. No, jeszcze się ten przyłączył, zapiszę grę, bo mnie jeszcze zabije drań. Jakbym znalazł teleport, to bym sobie kupił strzały. Do tyłu. Brak do tyłu. Dobra, przerwał atak. Atak. Ło, pięknie. Poradziliśmy sobie, proszę was. Musicie przyznać, że całkiem nieźle mi poszło. Hmm, co my tu mamy? Mamy żyłę eleksu. Mamy mod pneumatyczny. Dobra, dwadzieścia eleksitu. Okej. Gdzie ten gość, kurde? Tam wiem, że jest robot. Ja nie wiem, czy teraz dam radę tam zdobyć te części konwertera. To jest za ciężkie na ten moment gry. O, tu będzie siedział, pamiętam. Też żyje. Najlepiej jakbym sobie mięso upiekł. Dobra, teraz mnie dużo tak nie naciachał.
Porozmawiajmy tu z naszym kompanem. Wiedziałem, siedzi tu.
Nie czeka cię tu nic poza cierpieniem. Zabieraj się stąd!
Co z tobą?
Co ty prawie chcesz?
Nieważne, jakie masz zamiary. Odejdź, dobrze ci radzę. Zapomnij o tym przeklętym miejscu.
Chcę ci pomóc. Przysyłają mnie pracownicy z Goliet.
<laughs> Jasne, a ja jestem pielgrzymem. Powinieneś zacząć mnie słuchać. Jestem przeklęty. Już zdążyłem zatruć to miejsce. Jeśli zostaniesz, klątwa przejdzie na ciebie.
Grozisz mi?
Grozisz.
Grożę? Ostrze? Gdzie się pojawiam? Tam zaraz są mutanty. Przysłał mnie tu Jora, miałem znaleźć części konwertera, ale znów pojawiły się mutanty. Obojętnie co robię, nie mogę dostać się do części. Kolejny raz.
Oj, niestety przeklikałem, przepraszam was.
Dlaczego nie zabrałeś broni?
Zabrałem. Miałem kij, ale zgubiłem go za drugim razem. Gdybym spróbował go odzyskać, zaraz by mnie odcięli i zabili. Może, skoro tam idziesz, mógłbyś go poszukać?
Dlaczego mam narażać się na niebezpieczeństwo z twojego powodu?
Ja go poszukam.
Jesteś tu ze względu na swoje sprawy. Skoro już zdecydowałeś się tam pójść, przynosząc go, tylko zwiększysz moje szanse na przeżycie. Proszę, moje życie jest w twoich rękach.
Znajdziemy, znajdę twój kij.
Znajdę twój kij.
Dziękuję, dziękuję. Jest w dziupli przy konwerterze.
Kurczę, mam za mało umiejętności.
Dobrze.
W porządku.
Poczekasz tu.
Szukam części konwertera.
W takim razie przysłano cię po mnie?
Nie. Jora o tobie nie wspomina.
Nie? Cóż, dużo czasu minęło. Pewnie myślał, że już nie żyję.
Znalazłeś części konwertera?
Próbowałem. Jednak za każdym razem, kiedy szedłem do konwertera, pojawiało się więcej mutantów. Pewnie sądzi, że skoro Albowie porzucili konwerter, nikogo tu nie ma. Nie wie, że Albowie zostawili mutanty, które rzucają się na wszystko i wszystkich, którzy się tu pojawią.
Mógłbyś powiedzieć Jorze o mutantach?
Po tym wszystkim, co się wydarzyło, mam się przyznać do kolejnej porażki? Natychmiast ześlą mnie do Doliny Wyklętych. Równie dobrze mogę zostać tu i trzymać mutanty z daleka od pozostałych.
No dobrze gość gada, ale my tam musimy pójść. Spróbujemy, nie uda się, to pojedziemy tam, jak będziemy mieć wyższy poziom doświadczenia.
Znalazłeś tu jakieś części konwertera?
Tak, Albowie zostawili go w pełnej gotowości. Nie spodziewali się ataku berserków, w przeciwnym razie zaprogramowaliby go na samozniszczenie. Berserkowie z kolei nie spodziewali się tak szybkiego nadejścia mutantów. Teraz to miejsce nie należy ani do jednych, ani do drugich. To mój dom. <laughs> I mutantów. Chyba że uda mi się znaleźć pozostałe części konwertera. Dzięki nim mógłbym uniknąć wygnania.
Wszystkie części, które uda mi się znaleźć, zabieram prosto do Jor.
Obaj jesteśmy tu z powodu części do konwertera. Może więc znajdziesz też coś dla mnie. Jeszcze kilka i będę mógł wracać.
Oddaj mi części, które znalazłem.
Nic z tego! Ryzykowałem dla nich życiem. Dlaczego miałbym ci je od...
Zapiszemy grę. I go po prostu chyba zatłuczemy.
Jeśli chodzi o części konwertera,
Masz mi je oddać.
masz mi je oddać.
Mutanty, banici albo... Wiesz, jak udało mi się przetrwać wśród tylu zagrożeń? Szybko biega!
No. Ucieka.
Zostaw mnie! Czy ktoś pomoże mi z tym trupkiem?
O, czyli... O, nie spodziewałem się, że zginę. Jest na gościa sposób. Spróbujemy, zobaczymy, czytajmy zadania. On ma chyba jedną część tylko.
Jeśli chodzi o...
Zobaczymy, on biegnie tam i stopuje, nie? I ja mogę strzelić w te beczki i go zaciukać. Silniejszy jest niż my. Dobra, sto doświadczenia. Części maszyny, trzy na sześć. Dobra, opłaciło się. I tam są jeszcze trzy części maszyny. No nic widzowie, spróbujemy tam wejść w następnym odcinku naszej gry. Elex, pozdrawiam was serdecznie.